Dzień dobry, Wojciechu.
A ja mogę maślankę?
A sraczka?
To nie będzie straczka, to nie alkohol.
Dobrze tak ruszasz. Podłoga już nowa? To pokażemy.
Nie, stara.
O, Krzysztofa podłoga nowa. Poukładane. Więcej znowu miejsca się zrobiło, Krzysztof. O i tutaj. Tu. Tu. Już pobrudzone, ale to nic. No, Krzysiek, co, zadowolony jesteś z nowej podłogi?
Zadowolony.
No to jest napisane, tak? Ale to do ciebie paczka. A ty, Wojtek, dostałeś list, patrzę, tak?
Okej? To taki nietypowy, to co ten Paweł z Warszawy, z Mokotowa, takie kurwa głupoty gada.
Wdzięczni rodacy.
No to daj, ja przeczytam. Szanowny komendancie BIO, śledząc pana chwalebne poczynania oraz wszelkie udane interwencje obywatelskie, zwracam się z ogromną prośbą w imieniu swoim oraz rodaków. Pragniemy, aby rozszerzył pan swoją działalność o nowe rejony działania, a także siły i środki, wstępując w szeregi polskiej policji, która da panu wiele nowych możliwości. Z tej oto okazji przesyłam panu tę oto paczkę. Cała zawartość należy do pana. Informuję również, że jest pan w pełni uprawniony do jej użytku i jest to całkowicie zgodne z prawem. Niech nosi pan jej zawartość z dumą oraz niech motywuje ona pana do podjęcia stosownych kroków do rozpoczęcia nowej drogi zawodowej oraz zapewnienia młodemu pokoleniu lepszej, świetlnej przyszłości.
Lepszego życia.
Podpisano wdzięczni rodacy. To okulary, tak?
Widzowie,
No, na zimę jak znalazł Krzysztof.
kurde, Polska. Polska dla Polaków.
Tamto.
A co ty, moje drink, pijesz?
No to otwórz, zobacz, nałóż.
Do sądu w sam raz.
Tak wyglądam.
No elegancko, jak zwykle elegancko. A będziesz chodził w jej?
Będę.
Patrz, Krzysiek, ile miejsca o wiele więcej, co? Nigdy tak tu nie było, nawet nie śmierdzi, nie?
7 lat tu mieszkałem, kurwa, takiego czegoś nie widziałem, prawie jak w pałacu.